Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, siemanko wam wszystkim. No i rozważmy sobie, co mamy w czytaniach z soboty dwudziestego tygodnia zwykłego w roku pierwszym. Przechodzimy do kolejnego proroka mniejszego, z tej właśnie, z tego zasobu proroków mniejszych, dwunastu. Jeden z nich, Zachariasz, działał w okresie podobnym do Aggeusza, no, w tym samym czasie po prostu, czyli od momentu powrotu, nie, nie od momentu powrotu, tylko od momentu rozpoczęcia budowy świątyni, tak? Czyli mamy pięćset dwudziesty rok przed Chrystusem do pięćset osiemnastego. Przez te dwa lata mamy tutaj proroka Zachariasza i to Zachariasza pierwszego, tak? Bo ta księga, jak to naukowcy podają, od rozdziału pierwszego do ósmego ona wykazuje się, ta część pierwsza wykazuje się podobieństwem, stylistyką jednorodną. No i ta część od dziewiątego rozdziału do końca, no to tutaj ta stylistyka się różni, także niektórzy mówią, że to jest Zachariasz drugi, tak? No ale skupmy się na tym pierwszym. Mamy wizję jakiegoś chłopa ze sznurem mierniczym, który rozciąga ten sznur właśnie na miejscu miasta świętego, czyli że jest to zapowiedź odbudowy Jerozolimy. No i jeszcze bardzo ładne takie słowa, że Pan Bóg mówi, że to będzie tak gęsto zaludnione miasto i tyle będzie tam zwierząt, że nie będzie murów. I sam Pan Bóg będzie murem ognistym wokół tego miasta świętego. To też jest, kochani, znamienne, że te, jakby to powiedzieć, części tego miasta świętego, czy mury, czy sama świątynia, jak to podaje później Jan w, w Apokalipsie, no to będzie właśnie zastępował te części miasta sam Pan Bóg, tak? Świątyni, jak to później Jan, autor Apokalipsy, napisze, że nie dojrzy w tej, w tym mieście świątyni, bo świątynią będzie Pan Bóg, nie będzie też słońca, żadnej lampy, bo Pan Bóg będzie świecił, tak? Tutaj mamy Zachariasza, który mówi, że to Pan Bóg będzie murem obronnym tego miasta i to właśnie murem ognistym, tak? Żeby nikt tutaj się do tego miasta świętego nie zbliżył niepowołany. No i żeby ewentualnych wrogów odstraszać. Także mm, No okazuje się, że Pan Bóg staje się wszystkim dla wszystkich w tym mieście świętym. I bardzo dobrze, bo na tym właśnie polega niebo. Niebo ma być właśnie tym stanem, kiedy Pan Bóg jest dla mnie wszystkim i jest miarą wszystkich rzeczy. No i okej. I to właśnie o to chodzi. Także bardzo ładna zapowiedź. Hmm. Właśnie odbudowy Jerozolimy, ale właśnie odbudowy takiej, jakiej pragnie Pan Bóg. To mamy to. Wówczas liczne narody przyznają się do Pana i będą Jego ludem i zamieszkają pośród ciebie. No i właśnie kolejny prorok, który nam podaje tą uniwersalistyczną wizję Miasta Świętego, że nie tylko sami Izraelici, ale wszystkie narody, tak? Mnogie narody, liczne narody. Oczywiście te liczne narody, możemy tutaj powiedzieć, że wszystkie narody. Bo jeśli mamy wymienione tutaj jakąś liczną grupę, to yy, no to podobnie tak jak mamy podczas przeistoczenia słowa yy, i konsekracji kielicha z winem, yy, za wielu będzie wylana, tak? Za wielu, czyli za wszystkich w takim tłumaczeniu. Także spoko, też można to tak rozumieć. Za wielu, yy, czyli no, można powiedzieć za wszystkich. Nie wyklucza to. Także spoczko. Yy. I drugie czytanie. Mamy, kochani, Ewangelię Łukasza, dalej sobie czytamy. No i w tej Ewangelii Łukasza mamy kolejną zapowiedź śmierci i zmartwychwstania Jezusa, a ona dokonuje się w takim kontekście, że po ośmiu dniach od pierwszej zapowiedzi śmierci i zmartwychwstania Pan Jezus yy, zabiera trzech uczniów na górę wysoką, ale nie na górę Tabor. Tam się wobec nich przemienia, później schodzą na dół i jest uzdrowienie epileptyka. I ludzie są pełni podziwu dla Jezusa, dla tych wszystkich dzieł, które On pełni, tak? Które działa. No i wtedy Jezus mówi do apostołów drugi raz, że Syn Człowieczy yy, będzie umęczony yy, i że go, yy, no, że go zabiją, tak? Tu dosłownie weźcie wy sobie dobrze do serca te słowa, Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi, tak? Tak dosłownie ta druga zapowiedź yy, brzmi. Lecz oni nie rozumieli tego powiedzenia, było ono zakryte przed nimi. Yy, Okej. Zakryte tutaj też ta kolejna cecha ewangelisty Łukasza się ujawnia, że yy, Łukasz usprawiedliwia swoich bohaterów. No dlaczego nie rozumieli? No bo było to przed nimi zakryte, tak? Dopiero to miało się objawić. Także tutaj Łukasz ich usprawiedliwia. No dobrze, kochani. To jak na razie tyle. Wszystkiego wam Bożego na dzisiaj i na razie.